Najbogatszy polski poseł, Artur Łącki z Platformy Obywatelskiej. Jego żona pobrała blisko 1 000 000 złotych dotacji, żona senatora Beniamina Godyli kolejne 500 000. Radny Polski 2050 Michał Żurek kolejne 500 000. A przypomnijmy, że jego partyjną przełożoną jest Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, która bezpośrednio odpowiada za KPO. 400 tysięcy dla hotelu Mościcki w Spale, a w zarządzie żona wicemarszałka Czarzastego z Lewicy. Dalej. Magda Gessler, postać znana. Na swoją warszawską restaurację Fukiera kolejne blisko 500 000. Czy naprawdę pieniądze z kredytu wszystkich obywateli, wszystkich Polaków powinny trafić do osób o takim statusie? Prezes PZPN Cezary Kulesza, odznaczony dopiero co przez prezydenta Andrzeja Dudę za, uwaga, promowanie zdrowego stylu życia, kolejne blisko 500 000 na pięciogwiazdkowy hotel w samym centrum Białegostoku. Ale to, że rząd PiS stworzył ramy i możliwości do takiego sposobu wydatkowania tych środków, to jest jedna rzecz. Ale to, w jaki sposób obecnie rządzący z tego skorzystali, to już woła o pomstę do nieba.
A my w Polsce tyle biedni robaczki. Szok, po prostu szok.